Twoje ciało może wysyłać ci ważne sygnały już teraz, a ty możesz ich nie zauważać. Często ignorujemy subtelne znaki, które wysyła nam nasze ciało, ale ważne jest, aby zachować czujność, ponieważ wczesne wykrycie problemów może zmienić wszystko w kwestii zdrowia. Mało znanym faktem jest, że raka można wykryć nawet na miesiąc przed pojawieniem się widocznych lub oczywistych symptomów. Dziś opowiem Ci o dziewięciu kluczowych oznakach, które możesz przeoczać w swoim codziennym życiu, a które mogą wskazywać na obecność raka. Nie zawsze łatwo je zidentyfikować, ponieważ wiele rodzajów raka, takich jak rak trzustki lub mózgu, nie wykazuje symptomów, dopóki nie jest za późno. Dlatego tak ważne jest, aby znać te oznaki. Im wcześniej rak zostanie wykryty, tym większe szanse na skuteczne leczenie, co może uratować wiele istnień. Oto dziewięć ważnych oznak, których nie powinieneś ignorować. Pierwszą oznaką jest skrajne zmęczenie. Normalne jest odczuwanie zmęczenia po długim dniu lub po intensywnym wysiłku fizycznym, ale ten rodzaj zmęczenia, o którym mówię, jest bardzo różny. Ten rodzaj zmęczenia jest głęboki, stały i nie ustępuje, niezależnie od tego, ile odpoczywasz lub śpisz. Jeśli zauważysz, że pomimo wystarczającego odpoczynku stale czujesz się wyczerpany nawet przy najprostszych zadaniach, może to być niepokojący sygnał. To skrajne zmęczenie wynika z tego, że komórki rakowe inaczej wykorzystują energię. Mówiąc prościej, komórki nowotworowe zużywają znacznie więcej energii niż normalne komórki, przez co pochłaniają duże ilości glukozy, cukru niezbędnego naszym komórkom do funkcjonowania. Problem polega na tym, że w ten sposób pozostawiają mniej energii dla innych komórek organizmu, przez co czujesz się słaby i wyczerpany. Jeśli to skrajne zmęczenie utrzymuje się i towarzyszą mu inne objawy, takie jak utrata wagi lub ból, ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem, ponieważ może to być wczesna oznaka raka. Kolejną ważną oznaką jest niewyjaśnione krwawienie. Nietypowe krwawienie może objawiać się na różne sposoby, na przykład krew w stolcu, moczu, a nawet w postaci siniaków, które pojawiają się bez widocznej przyczyny. Ten rodzaj krwawienia może być niepokojący i powinien być traktowany bardzo poważnie, ponieważ może wskazywać na poważne problemy.
Na przykład krew w stolcu może być oznaką raka jelita grubego lub odbytnicy, podczas gdy krew w moczu może wskazywać na problemy z nerkami lub drogami moczowymi. Jeśli zauważysz niewyjaśnione krwawienie, czy to w dziąsłach, nosie, czy gdziekolwiek indziej w twoim ciele, może to wskazywać na to, że coś jest nie tak z twoją krwią lub szpikiem kostnym. Rak może wpływać na system krzepnięcia krwi, czyniąc naczynia krwionośne bardziej kruche i podatne na pękanie. Dzieje się tak, ponieważ komórki nowotworowe, rosnące w sposób niekontrolowany, często wnikają do pobliskich tkanek, uszkadzając naczynia krwionośne i powodując krwawienie. Ponadto niektóre rodzaje raka mogą wpływać na zdolność organizmu do krzepnięcia krwi, co oznacza, że rany mogą goić się dłużej lub krwawić bardziej niż zwykle. Trzecią oznaką, której nie można przeoczyć, jest pojawienie się guzka lub masy na jakimkolwiek obszarze twojego ciała. Zdarza się, że biorąc prysznic lub ubierając się, znajdujesz guzek, którego wcześniej nie zauważyłeś. Te guzki mogą być małe, twarde lub miękkie. I chociaż nie wszystkie są niebezpieczne, ważne jest, aby każda nowa masa została zbadana przez lekarza. Większość guzków to łagodne torbiele lub tłuszczaki, ale w niektórych przypadkach mogą być pierwszym sygnałem raka. Guzki pojawiają się, gdy komórki rakowe zaczynają się szybko rozmnażać, tworząc masy tkanki. Te guzki są najczęściej zauważalne w takich obszarach jak piersi, szyja, jądra lub pachy, ale mogą również pojawiać się w innych miejscach na ciele. Chociaż te guzki zwykle nie bolą na początku, nie można ich ignorować. Ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem, aby ocenił guzek i ustalił, czy należy przeprowadzić dodatkowe testy. Kolejnym symptomem, który może pozostać niezauważony, jest trudność w połykaniu, znana jako dysfagia. Połykanie to coś, co robimy automatycznie, nie zastanawiając się nad tym, ale kiedy zaczyna powodować ból lub staje się trudne, pora zwrócić na to uwagę. Dysfagia może być oznaką raka w układzie trawiennym, takim jak rak przełyku, żołądka lub gardła. Jeśli guz rośnie w tych obszarach, może zablokować przejście pokarmu, utrudniając lub nawet powodując ból podczas połykania.
Możesz również czuć, że pokarm utknął w gardle lub odczuwać ból po połknięciu. Jeśli to się dzieje stale, ważne jest, aby zwrócić się do specjalisty. Zmiany na twojej skórze również mogą być niepokojącym sygnałem. Skóra to największy organ ciała i w wielu przypadkach odzwierciedla to, co dzieje się wewnątrz. Jeśli zauważysz zmiany w kolorze skóry, na przykład ciemniejsze lub jaśniejsze plamy, lub jeśli twoja skóra staje się grubsza lub łuszczy się w miejscach, w których wcześniej tego nie było, ważne jest, aby zwrócić na to uwagę. Pieprzyki w szczególności to coś, co powinieneś uważnie obserwować. Chociaż większość pieprzyków jest niegroźna, jeśli któryś z nich zmienia kolor, kształt lub rozmiar, lub zaczyna krwawić lub swędzieć, może to być oznaką czerniaka, bardzo agresywnego rodzaju raka skóry. Również jeśli nowe pieprzyki pojawiają się po dwudziestym roku życia, zaleca się pokazać je specjaliście. Zmiany w twoich nawykach wizyt w toalecie również mogą być ważnym wskaźnikiem problemów ze zdrowiem. Zmiany w nawykach wypróżniania, takie jak przedłużające się zaparcia lub biegunka, mogą być spowodowane nieprawidłowym wzrostem w jelicie grubym lub innych częściach układu trawiennego. Komórki rakowe mogą wydzielać substancje, które podrażniają błonę śluzową jelit, powodując wzdęcia, ból lub nawet krwawienie. Jeśli zauważysz, że twój stolec jest ciemniejszy lub jaśniejszy niż zwykle, lub jeśli czujesz, że nie do końca opróżniłeś jelita po wizycie w toalecie, skonsultuj się z lekarzem. Niewyjaśniona utrata wagi to kolejna oznaka, której nie należy ignorować. Utrata wagi bez zmiany diety lub aktywności fizycznej może być oznaką tego, że coś nie funkcjonuje prawidłowo w organizmie. Komórki rakowe z reguły mają bardzo aktywny metabolizm i wymagają dużych ilości energii, co może prowadzić do szybkiej utraty wagi. Jeśli straciłeś więcej niż pięć procent swojej wagi w ciągu sześciu miesięcy bez widocznej przyczyny, ważne jest, aby zwrócić się do lekarza. Uporczywy ból to kolejna kluczowa oznaka. Jeśli odczuwasz uporczywy ból, który nie ustępuje przy zwykłym leczeniu i nie ma jasnej przyczyny, może to być niepokojący znak. Przewlekły ból może być spowodowany wzrostem komórek rakowych, które uciskają sąsiednie nerwy i mięśnie. W zależności od tego, gdzie odczuwasz ból, może to wskazywać na różne rodzaje raka. Na koniec rany, które się nie goją, również należy uważnie obserwować. Jeśli masz ranę lub skaleczenie, które nie goją się z czasem, może to być oznaką tego, że coś nie funkcjonuje prawidłowo w twoim organizmie.
Komórki rakowe mogą ingerować w normalny proces gojenia organizmu, powodując opóźnienie gojenia się ran. Omówiliśmy dziewięć oznak, które mogą wskazywać na raka. Nie wahaj się dodawać swoich komentarzy lub doświadczeń do tej rozmowy, ponieważ mogą być one przydatne dla naszej społeczności. Pamiętaj, że wczesne wykrycie to potężne narzędzie, które może uratować życie. Jeśli zauważysz coś niezwykłego w swoim ciele, lepiej skonsultować się z lekarzem. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, polub go, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów o zdrowiu. Dbaj o siebie i do zobaczenia następnym razem.